Witamy pana prezydenta naszego miasta Tychy, Andrzeja Dziubę. Chcieliśmy z panem przeprowadzić wywiad na temat blogowej mapy przemian. Niech pan nas nakieruje na ten temat funduszy unijnych, jak zmieniają nasz kraj. I do pana pierwsze pytanie mam. Czy środki unijne są niezbędne dla naszego społeczeństwa? Co pan na ten temat sądzi?
Polska po przemianach w 1989 roku znaleźliśmy się w sytuacji, gdzie dystans dzielący nas od krajów wysoko rozwiniętych był bardzo duży i bez środków zewnętrznych nadganianie całej Europy trwałoby po prostu jeszcze strasznie długo. Na jednym przykładzie mogę Wam powiedzieć, jak to wygląda. Otóż zanim weszliśmy do Unii Europejskiej, w Tychach realizowano program związany ze skanalizowaniem miasta, więc rzeczą absolutnie elementarną. No bo trudno sobie wyobrazić, żeby w XX czy XXI wieku ludzie chodzili do wychodków na zewnątrz, więc rocznie w budżecie miasta, w momencie kiedy ja przejmowałem ten urząd w 2000 roku, przeznaczano na ten cel około 10, w dobrych latach 12, maksimum 15 milionów złotych. I teraz proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby nie nasze wejście do Unii Europejskiej, pozyskanie z Unii 75 milionów euro, czyli to jest około 300 milionów złotych przez 10. To można sobie wyobrazić, że trwałoby to jeszcze co najmniej 30 lat, a nawet więcej, dlatego że cały projekt kosztował prawie pół miliarda, 500 milionów złotych, bo resztę dołożyło miasto z własnych środków, a więc z własnych środków, z pożyczek, z wojewódzkiego, z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. A krótko mówiąc, gdyby nie wejście do Unii, na tym jednym przykładzie widać, że to zacofanie cywilizacyjne gonilibyśmy w tej jednej tylko części jeszcze około 50 lat. Nikt z Was pewnie nie chciałby, aby tak to wyglądało, ja też nie, a więc pytanie, odpowiadając wprost na pytanie, te fundusze, o których mówimy, pomogły nam w tempie, powiedziałbym, niespotykanym nigdzie w Europie. Może jeszcze nie dogonić, bo oczywiście jeżeli chodzi o infrastrukturę, ciągle jeszcze jesteśmy z tyłu, ale znacznie ten dystans skrócić. W przypadku Tychów, jeżeli chodzi o gospodarkę wodno-ściekową, mogę powiedzieć, że jesteśmy już w 100% w Europie, dlatego że całe miasto jest skanalizowane, ale w różnych częściach Polski jeszcze to jest różnie. A nie jest to cały problem, bo wiadomo, że nie tylko gospodarka wodno-ściekowa, ale chociażby drogi, inna infrastruktura ciągle jeszcze gdzieś tam u nas nie jest w najlepszym stanie. Stąd też proszę zwrócić uwagę, że W negocjacjach teraz nad nowym okresem budżetowania w Unii Europejskiej w pierwszej wersji Unia nie przewidywała środków w ogóle na infrastrukturę. Myśląc trochę kategoriami krajów tej starej Unii, gdzie ta infrastruktura jest już, można powiedzieć, problemem, który nie istnieje dawno, to wszystko tam po prostu jest. Na szczęście Polskę wsparły inne, tak zwane nowe kraje Unii Europejskiej i w tym nowym okresie programowania 2.7, 2.13, przepraszam, 2.13, 2.20 będą pieniądze na infrastrukturę, a więc te miasta, które nie zdążyły jeszcze zrobić kanalizacji, dróg, będą miały szansę uzyskać pomoc.
Jaki projekt jest dla Pana najważniejszy, najbardziej wartościowy, zrealizowany w latach 2007-2013?
No myślę, że częściowo odpowiedziałem na to pytanie, bo ten projekt uporządkowania gospodarki wodno-kanalizacyjnej był programem bardzo dużym. To był jeden z największych polskich programów unijnych, bo całość zamknęła się kwotą 141 milionów euro, a więc to jest około 500 milionów złotych, pół miliarda. A więc ze względu na swoją wielkość, jak i również znaczenie, myślę, że to był, nie myślę, jestem pewien, że to był największy, najważniejszy projekt.
Jakie są dalsze plany Tychów na przeprowadzenie różnych tutaj projektów przy wykorzystaniu funduszy unijnych?
My tych projektów realizujemy bardzo dużo. Ja sam byłem trochę zaskoczony, bo oczywiście nie wszystko odbywa się poprzez miasto, bo aplikują środki unijne również podmioty prywatne, szkoły. I bardzo dobrze, że tak jest. Ostatnio ktoś tam robił, chyba Rzeczpospolita, jakiś ranking dotyczący wykorzystania funduszy unijnych. No i tam przeczytałem, że w Tychy za ubiegły rok zrealizowały 104 projekty unijne, no więc bardzo dużo. No oczywiście o znakomitej części nawet nie wiem o nich, bo nie mogę wiedzieć, bo są po prostu bardzo drobne i tak jak powiedziałem, niezwiązane wprost, nierealizowane przez Urząd Miasta. No ale te miejskie, najważniejsze to na pewno jest przebudowa drogi krajowej numer 1, a więc znowu taki projekt infrastrukturalny bardzo duży. Ta droga jest jednym z najniebezpieczniejszych miejsc w mieście. Statystyki wskazują, że największa ilość wypadków ma miejsce na tej trasie właśnie. A droga jest bardzo ważną drogą, bo to jest droga, która łączy Śląsk z południową granicą Polski, więc jest to kolejne takie duże zadanie, na które udało się pozyskać i to aż 85% pieniędzy unijnych.
Jak według pana zmieniły się Tychy, odkąd weszliśmy do Unii Europejskiej i czy mogło być lepiej?
Właściwie ja powinienem was o to zapytać. <laughs> Pytanie jest retoryczne moim zdaniem, dlatego że to chyba widać gołym okiem po prostu, jak miasto się zmienia, w jakim tempie nadganiamy te wszystkie zaszłości. Oczywiście zawsze jest tak w życiu, że można powiedzieć, że mogło być jeszcze lepiej, można było jeszcze więcej pieniędzy pozyskać, ale jak gdyby wszystkie obiektywne Oceny tego procesu, który się dzieje od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej, wskazują, że Tychy są w absolutnej czołówce w Polsce, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych.
Panie prezydencie, ile środków unijnych pozyskaliśmy w 2011 roku i jak pana zdaniem zostały one wykorzystane?
To jest trudne odpowiedzieć wprost na takie pytanie, dlatego że wiele wniosków ciągle jest realizowanych. Niektóre są w trakcie, niektóre są dopiero podpisywane umowy. Na niektóre wnioski czekamy. <clears throat> W sumie może powiem tak, że w ciągu ostatnich kilku lat, a więc od momentu, kiedy zgłosiliśmy akcesję do Unii Europejskiej, pozyskaliśmy dla Tychów ponad 700 milionów złotych pieniędzy unijnych.
A jakie ma pan plany na rok 2012 z wykorzystaniem funduszy unijnych?
Tak jak powiedziałem, no, podstawowa sprawa to są pieniądze, które już są, można powiedzieć, zabukowane, jest podpisana umowa. W zasadzie rozpoczęła się już nawet realizacja, czyli przebudowa drogi krajowej numer 1. Kolejnym takim dużym zadaniem, bardzo ważnym, które w tej chwili się rozstrzyga, wniosek jest na etapie oceny przez władze Ministerstwa Rozwoju Regionalnego w Warszawie i na przełomie roku powinien trafić do Komisji Europejskiej i jest to tak zwany wniosek, można powiedzieć, tramwajowy. Może kilka zdań wyjaśnienia. W momencie, kiedy Polska otrzymała organizację wspólnie z Ukrainą turnieju Euro 2012, polski rząd przyznał po 100 milionów euro dla wtedy jeszcze kandydujących 6 aglomeracji miejskich, po 100 milionów euro na poprawę funkcjonowania transportu publicznego w tych aglomeracjach. Jak Państwo wiecie, w efekcie ani Kraków, ani Śląsk nie otrzymały organizacji Euro 2000, ale te, 2012, ale te pieniądze zostały w aglomeracjach i w Warszawie na przykład całe 100 milionów euro poszło na rozbudowę metra. Na Śląsku przygotowano projekt poprawy funkcjonowania tramwajów i gro pieniędzy z tych 100 milionów euro trafi właśnie na ten cel do spółki Tramwaje Śląskie, ale Tychy jako istotne ogniwo aglomeracji, powiedzmy, śląskiej, podpięliśmy się, tak można powiedzieć kolokwialnie, pod ten projekt z rozbudową sieci trolejbusowej, wymianą taboru trolejbusowego i budową dwóch parkingów wielopoziomowych. Chodzi o taką zasadę park and ride, aby z dowolnego punktu w mieście podjechać samochodem do takiego właśnie parkingu, zostawić auto i jechać koleją do Katowic. Cały projekt, tak jak powiedziałem, przewiduje rozbudowę sieci trolejbusowej, zakup 15 nowych trolejbusów i budowę przy lodowisku przy ulicy na skrzyżowaniu Wyszyńskiego i I ulicy Dąbrowskiego parkingu podziemnego, z taką opcją, żeby wprost z parkingu podziemnego przejść na peron dworca, który się w tej chwili buduje w ramach zupełnie innego zadania unijnego. I drugi parking wielopoziomowy, ale już naziemny przy stacji Tychy. I to jest taki bardzo duży projekt, kolejny duży projekt, który jest już w trakcie realizacji. W 2012 w maju powinien zostać zakończony. Dotyczy właśnie tego połączenia szybką koleją Tychów z Katowicami, bo zapewne Państwo często jeździcie do Katowic, więc wiecie doskonale, jak wygląda przejazd dzisiaj przez Katowice. Autobusy mają ograniczony czas przebywania na przystankach. Po prostu Katowice są miastem bardzo zatkanym. Stąd pomysł, aby uruchomić sprawne, szybkie połączenie, wygodne, komfortowe mieszkańcom Tychów do Katowic pociągiem. To jest w trakcie realizacji. Budujemy trzy nowe stacje, ta wspomniana przy lodowisku, druga przy ulicy Grota-Roweckiego, trzecia przy Alei Bielskiej. To będą trzy nowe. Remontujemy stację Tychy Zachodnie oraz rozpocznie się już w najbliższym czasie remont peronu drugiego na dworcu głównym. Także będziemy mieli w Tychach 5 nowoczesnych stacji, z których można będzie szybko dojechać do Katowic.
Jeżeli chodzi o projekty ze sfery kultury, czy Tychy też mogą sięgać po pieniądze z Unii Europejskiej w tym zakresie?
Tak, mamy w tej chwili, można powiedzieć, na tapecie, a więc jest już wniosek złożony, jest w trakcie oceny merytorycznej dotyczący adaptacji miejsca po byłym kinie, po Andromedzie. Jest gotowa dokumentacja techniczna na taki bardzo, powiedziałbym, nowoczesny, przyjazne miejsce, nową przestrzeń publiczną. To się będzie nazywało Pasaż Andromeda, ale jest złożony wniosek do właśnie funduszy, które mają taką fajną nazwę Jessica. Generalnie chodzi o rewitalizację pewnych przestrzeni i postanowiliśmy wykorzystać właśnie ten program do pozyskania środków na przebudowę Andromedy.
Są jeszcze jakieś inne tutaj prowadzone projekty dotyczące kultury?
No, bardzo dużo zrealizowanych projektów tak zwanych miękkich, a więc przez szkoły, przez instytucje inne, nie tylko Urząd Miasta. Generalnie trzeba powiedzieć tak, że bardzo często wśród ludzi panuje takie trochę błędne przekonanie, że pieniądze z Unii Europejskiej to jest taki fundusz, który, nie wiem, leży tam na przykład sobie w szafie i wymyślamy coś i finansujemy z pieniędzy unijnych. Tak nie jest. Unia Europejska, dając pieniądze, realizuje swoje określone cele i Nie zawsze na wszystko można pozyskać pieniądze unijne. Jeżeli Unia daje pieniądze, to chce osiągnąć, tak jak powiedziałem, swój pewien określony cel. Jak na infrastrukturę, to chce mieć na przykład zmodernizowaną gospodarkę wodno-ściekową. Stąd też bardzo trudno na przykład znaleźć pieniądze na niektóre pomysły mieszkańców, czy nawet nasze. Zawsze zaczynamy myśleć o każdym zadaniu nowym, które realizujemy, pod kątem właśnie, czy w tej umownej szufladzie europejskiej są jakieś środki przeznaczone na wsparcie tego zadania. Tak jest z pieniędzmi na mediatekę. Też były takie fundusze, ale w sumie niewielkie. To wszystko zależy, tak jak mówię, od priorytetów, które ustala donator, czyli w tym przypadku Unia Europejska.
Wspomniał Pan o szkołach. Jak Pan widzi rozwój edukacji przy wsparciu funduszy unijnych?
A szkoły, można powiedzieć, są jednym z bardziej aktywnych uczestników tej w sumie, można powiedzieć, gry o pozyskiwanie pieniędzy europejskie. No może nie są wielkie pieniądze w porównaniu do tych dużych projektów infrastrukturalnych, o których mówiłem, ale szkoły bardzo aktywnie uczestniczą w tych konkursach Szkoła Równych Szans, no wiele, wiele różnych programów dotyczących również nawet wprost zakupu sprzętu komputerowego. Takich programów, tak jak powiedziałem, w sumie uzbierało się za ubiegły rok ponad setkę.
Tychy zajęły piąte miejsce pod względem wykorzystania funduszy unijnych w rankingu samorządów w 2011 roku. Co pan zamierza w tej sytuacji?
To znaczy ranking określał kilka parametrów. W przeliczeniu per capita, czyli jakby na głowę mieszkańca pozyskanych pieniędzy unijnych, zajęliśmy pierwsze miejsce w tym rankingu. Tylko to trzeba było oczywiście odpowiednio przeczytać w tej tabeli, a więc tu trudno nawet mówić o jakiejś takiej polityce, że nie wiem, chcemy utrzymać tą pozycję, dlatego że to się bierze z konkretnych potrzeb, z konkretnej ilości wniosków składanych w konkretnych sprawach. I to wysokie miejsce, tak jak powiedziałem, pierwsze miejsce w Polsce w ilości pozyskanych środków unijnych na głowę mieszkańca, no wzięło się głównie z realizacji tych dużych projektów infrastrukturalnych. I to nie musi tak zawsze być i ja nie przywiązywałbym tutaj aż tak dużej wagi do tego typu rankingów. Oczywiście one są istotne, bo one, można powiedzieć, w pewnym sensie również mobilizują samorządy do tego, aby gdzieś tam się znaleźć, ale ja na przykład nie widzę w tym nic złego, że w tej klasyfikacji zapewne teraz spadniemy, realizując inne projekty mniejsze wartościowo, co też ma swoje olbrzymie znaczenie dla rozwoju miasta. Teraz może przyjdzie pora na te miasta, które jeszcze mają ciągle te zaszłości cywilizacyjne, a więc te elementarne, infrastrukturalne, a my będziemy sięgać może po mniejsze pieniądze, ale na cele, powiedziałbym, trochę wyższego rzędu.
A ile wynosi łącznie kwota pozyskanych przez nasze miasto funduszy?
Już mówiłem, 720, ponad 700 milionów złotych.
Jak młodzi ludzie w Tychach mają możliwość korzystać ze środków unijnych?
No myślę, że tutaj Wiele się mówi w tej chwili o budowie społeczeństwa obywatelskiego, a więc poprzez udział w różnego rodzaju organizacjach pozarządowych, stowarzyszeniach, ale również i w szkołach. Myślę, że warto interesować się tym programem. Jest cała masa różnego rodzaju wydawnictw związanych z pozyskiwaniem środków unijnych. Jak zawsze w życiu ważna jest wiedza. Jeżeli wiemy, w jakich takich umownych szufladach unijnych są pieniądze, na jakie cele, ta wiedza jest niezbędna do tego, żeby właśnie potem składać wniosek i korzystać z tych pieniędzy. Więc takich programów, takich możliwości naprawdę jest wiele.
No w takim razie dziękuję bardzo panu za wywiad.
Dziękuję bardzo.